Ajajaj, co to będzie, co to będzie? O, podanie do nikogo.
Lepiej gorzka prawda niż słodkie kłamstwo.
Ależ gol!
Got to be. Wow.
O, niestety, ale tam był Wiktor Valdes.
In praise of the goalkeeper, Alan.
Valdes. <laughs>
Yeah, he's in one of those streaks of form where
Spalony?
Leci, lecimy.
Nie ma, proszę państwa. Ta akcja nie wiem, czy przyniesie gol, no ale warto.
comes at him, he just collects. He's beatable at the moment.
Będzie dośrodkowanie, będzie podanie. Z tyłu.
Everything
Ależ to było brzydko. To było, no, niedopracowane i to tak dość
Ja w duże, ja w duże.
That ball again.
<laughs> Co będzie?
Good intercepting play.
E, leci.
wróżbitu.
Well, you can't praise Barcelona too highly for this. This was a tight game when you looked at it before it started.
Valdes. Ależ będzie Valdes miał obroniony strzał.
It's not been tight on the pitch.
Ajajaj, przez takie głupie podania.
They've been relentless in their performance and they're thoroughly deserving their big lead.
No.
Lecimy, proszę państwa.
Pedro.
Ależ akcja. Pedro. Pedro. Jest kiwan, jest kiwan. Pedro i ajajaj, ależ to były błędy.
The keeper off his line to make that save.
No. Czy będzie, czy będzie gol kolejny dla F C Barcelony, czy zostanie obroniony?
Lionel Messi.
Ile czasu zostało?
Mało. Kurde, pierdziel na ten twój joystick za to.
Possibility for the backward pass.
A!
osiemdziesiąta czwarta minuta. No.
Faul. Tak, faul, faul.
Dziękować.
He'll look at the referee as the players do. What's he going to decide, Pedro Orteguia?
No mógł to zrobić od razu, a nie zastanawiać się.
So the free kick's taken here very quickly indeed.
No ty też kurde, bo to nie był ten zawodnik Barani, co ty myślisz?
Neymar.
Ależ podanie do Sergio Busquetsa. Busquets, Busquets.
Well, he's waltzed around that defender without trying.
Proszę.
No.
Corner now, Barcelona.
Czy coś z tego rożnego wyniknie, czy nie? Chyba nie, no ale warto spróbować.
He's headed it goalwards.
Miał trudności z obroną.
Przepraszam za problem, ale Wojtek już joystickiem i temu.
That's a very crisp challenge there. That's nimble play to get over slide tackle. Well, that will encourage one or two players.
Czy będzie honorowy gol?
Still five minutes to go of added time.
Tak będzie w ostatniej doliczonej minucie.
No!
That's no way to get back into the match.
No, nie.
Bez komentarza.
Fine try from a fair way out.
Bez komentarza.
He looked around, I think he believed he had nothing else on,
Z komem, z komem.
<laughs> Prosimy o komentarze.
so why not have a crack?
No, fajnie by było poczytać coś.
Aż akcja. Która gówno przyniesie.
What a chance here. Oh! Not a decisive save.
Ależ proszę państwa, błąd obrony Realu Madryt.
That will be a foul against Barcelona.
Faul. Ej, ej, ej.
O.
Ależ błąd!
Messi in the clear.
Kurczę pierdziele.
Well done by the goalkeeper.
Nie tylko ty umie brodzić zawodnikiem.
Come out and block the shot.
Chciałem wywalczyć karnego, ty znany. Nie wiedział za to ci postąpił.
Neymar.
Neymar. Neymar, dośrodkowanie i jaj, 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 za nisko. Nie oszukujmy się.
No!
Koniec, proszę Państwa.
No,
Barcelona have done
Jeszcze
nie ma honoru.
the whistle.
zerkniemy sobie na statystyki.
They've won this game.
No, jak widać, nie ma honorowego golu.
Can't get much better than this, really, Alan, to win and keep a clean sheet.
No, wielka strata, ale nie ma co, dużo było strzałów W D.
That would be the pleasing aspect of it, as well as the three points, the clean sheet, uh, particularly the keeper.
Z mojej strony i z strony kolegi. Nie ma co.
Delighted with that.
G G. Good game.
So it's full time with the final score two nil. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Statystyki patrzymy sobie. Bramki dwie zero, strzały U, F C Real Madryt miał więcej o jedną.
Ale celne.
Strzały celne, ja miałem więcej, pośrednie piłki miałem więcej, przejęcia więcej, faulów miałem więcej, żółte kartki miałem więcej, czerwone kartki zero, kontuzje po zero, spalone, yy, kolega miał więcej, rzuty rożne tyle samo.
Tutaj zero.
Celność strzałów to jest, ja mam osiemdziesiąt procent i dokładność podań też osiemdziesiąt procent, a kolega ma osiemdziesiąt osiem i pięć.
No, jeszcze powtórki.
Powtórki, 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 to powtórki. Ojej, nie to.
Dobra, yy, powtórki.
Powtórki. Gol Leo Messiego.
No.
Powtórka to był ten bardzo piękny, przepiękny gol.
No, piękny, piękny. Myślę, że to będzie. Yy, my się już żegnamy.
No, żegna się z Państwem Maciej Kojs i Wojciech Krupa.
Tak. Ziemniaczek.